Właśnie trwa drugi ogólnopolski zjazd Klubu Świadomej Młodzieży. Nasza młodzież z Klubu Świadomej Młodzieży w Kutnie z Fundacji Pro Aperte przyjechała dzisiaj i uczestniczy w tym zjeździe po raz drugi. W tamtym roku mieliśmy debiut. Mają okazję do wystawiania swoich pasji, mają okazję do zaprezentowania się na scenie, mają okazję się integrować, ponieważ co jakiś czas te kluby się rozrastają i w tamtym roku było dwa razy mniej osób niż teraz, co świadczy o tym, że jest to duża potrzeba w naszym tak naprawdę całym kraju do tego, żeby osoby, młodzież w spektrum autyzmu miała takie wolne przestrzenie do wspólnej integracji, do wspólnej wymiany doświadczeń, wniosków, poglądów, swoich zdań, zaprezentowania też swoich pasji i wymienienia tymi pasjami z innymi. W tym momencie też u nas są osoby z, chociażby z Tych czy, czy, czy z Pomorza, dlatego by w przyszłości też móc tam otworzyć kluby świadomej młodzieży i mam nadzieję, że za kilka lat będzie tych klubów kilkanaście, kilkadziesiąt. W tym momencie działają trzy: z Łodzi, z Kutna i z Włocławka.
Zainteresowanie to Gwiezdne Wojny, a raczej pasja. No i lubię zwiedzać świat.
Interesuję się motoryzacją, informatyką, yy, telefonami.
Staram się jak najbardziej budować świadomość wśród y, osób, które nie posiadają spektrum, a po prostu mało o tym wiedzą i potrzebują troszkę się doinformować.
Tutaj działam również w kampanii, która się odbywa, Stop Przemocy. Razem z Kacprem chodziliśmy właśnie po szkołach, uczęszczaliśmy, byliśmy w szkole podstawowej numer dziewięć w Kutnie, byliśmy w szkole podstawowej w Imielnie, teraz będziemy współpracować z szkołą podstawową numer dwa.
Moim celem przyszłościowym jest założenie niezarejestrowanej działalności gospodarczej, która potem stanie się zarejestrowana.
Czy ktoś chciałby jeszcze? Czy to już wszystko?
Z tej strony dowódca Kocur, inaczej Murmunel Ulwain Fruszoforylocik. E, tak, tak się nazywam po kotlandzku. Jesteśmy na farmie w Lekaszynie, w, w naszym, prawda, zaprzyjaźnionej, fund- w naszej zaprzyjaźnionej fundacji Pomerdało mi się i organizujemy tu właśnie, zla, e, właśnie zjazd e, wszystkich klubów świadomej młodzieży, jakie dotychczas powstały. E, jest, jest wszystko, czego trzeba. Jest pizza, jest dobre żarcie, świetna atmosfera, e, możliwość do zaprezentowania siebie.
Cześć, nazywam się Szymon, właściciel tego gospodarstwa. I tutaj widz- spójrzcie, że y, tutaj mam, tutaj mam swoje, swoje modele zrobione. Pasjonuję się tymi dinozaurami i innymi stworzeniami. Od kiedy, kiedy miałem cztery czy trzy latka, mój pierwszy zrobiony, to T-Rex. Najpierw zacząłem od T-Rexa, tylko że, tylko że to jest drugi model tyranozaura. Potem pierwszy już się sprzedał.
Nazywam się Maria Reczulska. Pokazuję dzisiaj moje, moją jedną z pasji, rysunki, szkice postaci opartych na książkach i e, filmach z mangi i anime. Rysuję je już od trzech, czterech lat i kiedyś nawet nie potrafiłam rysować e, więcej niż samą głowę, ale <laughs> mi się wydaje, że dzisiaj już jest trochę lepiej, więc chciałam je po prostu pokazać. To jest takie uspokojenie. Często rysuję w klasie, w szkole, ym, wtedy, kiedy mam czas, kiedy nie mam czasu. Dużo staram się nauczyć jak najwięcej, ponieważ no, nie znajduję takiego ukojenia w niczym innym.
Jestem Kasper Rutkowski, interesuję się samochodami i, i trochę elektroniką. Pasja od samochodzików to się zaczęła, gdy moja mama pierwszy samochodzik mi kupiła na chyba to były trzecie urodziny. I tak się zaczęła moja pasja z samochodzikami, a elektronika to już tak pod koniec szóstej klasy.
Jestem Mateusz Kopiński, no jestem w Lekaszynie, gdzie przedstawiam swoje pasje, no, no interesuję się, no lubię malować, no i interesuję się też historią, głównie takim uz, szczególnie uzbrojeniem.
I co ci ta pasja daje?
Po prostu ciekawość, po prostu, po prostu fajnie, bo mogę, to, że mogę się dużo dowiedzieć.
Są te telefony komórkowe. Zbieram je od kiedy kupiłem swoją, od kiedy kupiłem Nokia sto pięć. Mo pełną możliwość przechowywania, no, nostalgii.
Gwiezdne Wojny i Meksyk to moja główna pasja. Naj, najwięcej się tym interesuję. Tutaj są różne miecze, jest ich pięć, tutaj jeden jest, jeden to jest ten mroczny miecz, a tutaj są standardowe miecze, które można zmieniać kolor. A tu są książki różne z TikToka, kto, kto gotuje, meksykańska kuchnia, jeszcze z, z opowieści z Vaderem i tego, z Leją i Luke'iem. Tu jest, som, tu jest sombrero, tu są dwa pistolety, a tu jest maska Animals, bo mi się spodobała. I maska Kylo Rena. A tu to, co trzymam, to jest książka Mandalorian z pierwszego i drugiego sezonu serialu właśnie tego. I ta pasja daje to, że mogę pooglądać seriale, no i poopowiadać z tym osobom, co się interesują też tym.
Z- Naprawdę rzadkość jest takich osób. Mnie bardzo niepokoi.
Jesteśmy na drugim zjeździe Klubów Świadomej Młodzieży. Piękna pogoda, stoliki pasji, występy. My się tutaj przekonujemy, upewniamy, że to nie autyzm definiuje osoby, które tu przyjechały. Jest pełne porozumienie przez pasję, cudowna przestrzeń w Fundacji Pomerdało mi się. Świetny czas dla rodziców, ale i dla specjalistów. Właśnie podczas rozmów możemy sobie bardzo dużo rzeczy opowiedzieć. My się tutaj relaksujemy i jest tu po prostu super.
Są kluby z Łodzi, z Włocławka i z Kutna. Po raz drugi dano nam szansę jako rodzicom spotkania się jakby w swoim gronie. Spotkania te na tyle są fajne, że możemy się wymienić swoimi doświadczeniami, problemami, które były rok temu, a jakie mamy teraz. Ewidentnie nawiązują się znajomości, zacieśniają przyjaźnie, jest fajnie. Pojawiło się w tym roku więcej stolików z pasjami, czyli widać, że nasza młodzież no, powiększyła jakby swoje zasoby zainteresowań i nie boją się pokazać jak gdyby no, całej Polsce, tak, że, że mają swoje zainteresowania i chętnie się tym dzielą.